Ta konfiguracja kosztowała prawie 1 800 000 zł, ale widać, za co płacimy. Cześć, zaprezentuję Wam dzisiaj Bentleya Continentala GT, najnowszy model w pakiecie Mulliner. Uważam, że jest to, jeśli nie mamy ograniczeń finansowych, jeden z lepszych samochodów na świecie do jazdy na co dzień. Samochód jest bardzo luksusowy, jest w pięknym, bardzo dziwnym, ale doskonałym moim zdaniem kolorze. Nazywa się Old English White. Nawiązuje do lat 50. i Bentleyów z tamtych czasów. Ma przepiękne 22-calowe koła lakierowane w czarnym połysku. No i kilka ciekawych elementów w kolorze czarnym, jak te wszystkie listwy, obramówki przednich reflektorów, grill i tak dalej. Wszystko tu jest czarne bądź karbonowe. Tak jak widzicie tutaj, ta dokładka jest z prawdziwego karbonu. Progi boczne również. No i z tyłu mamy malutką loteczkę karbonową. Karbon jest jakości topowej, jak i również dyfuzor. Jest również wykonany z karbonu. Listwa nad nim jest w czarnym połysku. Samochód jest z 2022 roku i można powiedzieć, że jest nowy, bo ma przebieg 2000 km z kawałeczkiem. Wnętrze jest świetne, dlatego że mamy tutaj też kombinację kolorystyczną dosyć ciekawą. Mamy jasne skóry na fotelach połączone z ciemną skórą na desce rozdzielczej. Mamy bardzo wysokiej jakości alkantarę, jasną na suficie, oczywiście wyhaftowane logo Bentleya. Przeszycia tutaj w takie piękne kwadraty. Oczywiście nam się też logo Bentleya wyświetla na podłodze, jak otwieramy drzwi. No ale taki bajer to równie dobrze do Audi 80 możemy na Allegro kupić. To, co jest najciekawsze, no to jest niesamowita dbałość o detale i jakość wykończenia. Bentleye są ręcznie składane w Anglii, co też mówi o tym ta tabliczka. Co ja mam wam powiedzieć? Ja tu się tak czuję w tym samochodzie dobrze, że aż sobie usiądę. Luksus na najwyższym poziomie. Wszelkie materiały, spasowanie i tak dalej jest naprawdę w top jakości i niektórzy mówią, że Bentley to taki trochę droższy Volkswagen, ale trzeba z tym autem troszeczkę poobcować, żeby zrozumieć magię Bentleya, bo jest tutaj naprawdę wyjątkowo. Odpalimy go, bo chcę Wam pokazać, jakie tu są fajne ciekawostki we wnętrzu. Oczywiście podajnik pasa jest.
Jest to wersja V8. Mamy tutaj 4-litrowe V8 podwójnie doładowane. Moc 560 koni, o ile dobrze pamiętam. No i mamy 3,9 do setki i prawie 320 na godzinę. Połączenie mega komfortu i luksusu, ale również ze świetnymi osiągami i właściwościami jezdnymi. Kilka samochodów w jednym i to jest bardzo ciekawe, bo to auto jest bardzo wygodne, ale zawieszenie można obniżyć, utwardzić i naprawdę jeździmy sportowo. Oczywiście mamy stały napęd na 4 koła, więc jest to auto całoroczne. Jeśli ktoś ma taki kaprys, można również jeździć przy złej pogodzie i słabej przyczepności bardzo bezpiecznie. To jest tak naprawdę level dosyć znaczny, stopień wyżej od na przykład S-klasy Coupé, która również jest doskonała i którą również Wam pokazywałem niedawno w ramach naszego kanału, ale to jest jeszcze sporo wyżej. No wiadomo, że cenowo też sporo wyżej, bo ta konfiguracja kosztowała prawie 1 800 000 złotych, więc no jesteśmy już w takim dosyć wysokim pułapie, ale widać, za co płacimy. Według Bentleya to połączenie kolorystyczne we wnętrzu jest połączeniem lnu, bieługi i lakieru fortepianowego, bo w Bentleyu nic niczego nie udaje we wnętrzu. To, co wygląda na metal, jest metalem chłodnym w odbiorze. To, co wygląda na skórę, jest skórą i to, co wygląda na drewno, jest drewnem. Tutaj mamy forniry faktycznie fortepianowe drewno w czarnym połysku. Mamy oczywiście już dużo nowoczesności, bo mamy wirtualny kokpit tak zwany, mamy head-up display, mamy bardzo duży tutaj ekran centralny z bardzo fajnym, intuicyjnym systemem multimediów, nawigacji i tak dalej. No ale mamy troszeczkę mało klasyki, oczywiście zegarek, Breitlinga i tak dalej. Ale jest na to rozwiązanie. Jest magiczny przycisk screen i patrzcie, co się teraz dzieje. No i mamy więcej klasyki. Tutaj jest termometr wskazówkowy, mamy kompas, no i mamy oczywiście stoper. Czujemy się tu bardzo wyjątkowo. Odsunę sobie troszkę fotel. Mamy też tryby ustawienia całego samochodu, jakby układu jezdnego, połączonego z zawieszeniem, reakcją na pedał gazu i tak dalej. Jest tryb B, tryb Bentley, który jest trybem automatycznym i samochód automatycznie dopasowuje się do warunków na drodze pod kątem ustawień zawieszenia i tak dalej. Mamy tryb komfort, mamy customowy tryb, który sobie sami konfigurujemy. No i mamy tryb sport. Nie wiem, czy zauważyliście, ale troszeczkę ładniej zaczął pracować. Ładniej, głośniej, bardziej basowo, bo brzmi on bardzo ciekawie, a mianowicie tak.
Bardzo tak basowo, dostojnie. Oczywiście tylko do 3000 na postoju można go przygazować, ale na tym trybie sport w czasie jazdy przy takim większym obciążeniu, no słychać charakterystyczny dźwięk tej V8 i jest to świetne. Oczywiście mamy automatycznie wysuwany tylny spoiler, można oczywiście go też wysunąć ręcznie, co zaraz Wam pokażę. Tutaj mamy ten dodatkowy pakiet Mulliner Driving Specification się to nazywa i mamy między innymi właśnie te piękne koła w czarnym połysku, duże, te przeszycia na boczkach drzwi i tylnych również boczkach. Bentley nazywa to Diamond in Diamond. Mamy sportowe pedały, sportowy korek wlewu oleju i tak dalej. Oczywiście to wszystko kosztuje dodatkowo, wcale nie mało, ale jest bardzo ciekawym i interesującym dodatkiem. I zazwyczaj klienci, decydując się już na zakup auta w takim pułapie cenowym, no lubią dopłacać za takie jeszcze ekstrawagancje. No i później nam to właśnie pompuje cenę do tych prawie 2 milionów złotych. Jak zaszalejemy z dodatkami. Mamy oczywiście doskonały system nagłośnienia, chociaż ja i tak wolałbym słuchać silnika. Jest bardzo cicho w tym aucie. Jak zamkniemy drzwi, jedziemy z takimi normalnymi prędkościami autostradowymi. Jest mega cisza, komfort i luksus. Sam zapach tych skór, tych materiałów jest niesamowity. Ciekawostką jest też to, że skóra w takim Bentleyu jest naprawdę wyjątkowej, doskonałej jakości. Jest pozyskiwana z młodego bydła, które jest hodowane w północnej części Europy, z tego względu, że jest tam mniej insektów i owadów, które mogłyby wpływać na jakość i wygląd tej skóry. Krótko mówiąc, te krowy są mniej podziabane przez komary i dlatego ta skóra jest nieskazitelna i doskonała. I tak jak się przyjrzycie, to wygląda wręcz niewiarygodnie dobrze. Nie ma żadnych absolutnie skaz. I mówi się, że chyba 11 krów jest potrzebnych na wykonanie tapicerki kompleksowo do takiego Bentleya. Także ekologia górą, jak to mówią. O tym, że jest tu wentylacja, masaże i tak dalej, to nawet nie wspominam, bo jest to raczej standard. Silnik jest to dobrze znana jednostka z tych koncernów wagowskich tak zwanych, czyli 4.0, V8, biturbo. Moim zdaniem skromnym V8 w Continentalu GT jest ciekawszym wyborem niż W12, które też jest w ofercie i jest mocniejsze, natomiast jest sporo cięższe i auto z V8 się dużo lepiej prowadzi. To samo dotyczy też wcześniejszej, drugiej generacji Continentala GT. O, i tu mamy właśnie ten, ciepły, korek oleju z pakietu Mullinera.
No faktycznie nieźle wygląda. Warto za to zapłacić grubą kasę. Ja jestem naprawdę bardzo oczarowany tym lakierem, bo jest tak niedorzeczny i w połączeniu z tymi czarnymi dodatkami naprawdę robi mega robotę. Dla niewprawnego oka można powiedzieć, że to jest klasyczny budyń z niemieckiej taksówki, natomiast jednak się trochę różni. Dajcie znać, co sądzicie o takim zestawieniu kolorystycznym tak drogiego samochodu. Czy poszlibyście w taką ekstrawagancję, czy może w jeszcze coś bardziej szalonego, a może w jakiś klasyczny czarny czy biały kolor. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.